Dzisiaj zaprezentujemy prostowanie włosów na włosach długich. Dla osób, które chciałyby zrobić sobie fryzurę samodzielnie, naturalną albo i nawet wyjściową na jakąś imprezę. Dzielę sobie głowę na dwie partie, najlepiej po środku, grzebieniem od czoła do końca zarostu można sobie spokojnie, nie musi być równo. Zaczynamy zza ucha, około od dwóch do trzech centymetrów. Resztę spinamy klipsem, klamrą, co mamy pod ręką. Prostujemy włosy yy, ciągnąc ku dołowi, powoli, po to, aby temperatura przechodziła nam przez każdy, każdy włos, który się znajduje pomiędzy prostownicą. Włosy powinny być dobrze spłukane po myciu, ponieważ temperatura, która jest w prostownicy, może spowodować, że włos będzie wyglądał na przetłuszczony albo nieświeży. W momencie, kiedy chcemy mieć efekt delikatnie podkręconych włosów, delikatnie podwijamy końce włosów pod spód. Wtedy końcówka jest ładnie zawinięta i wygląda, jakby była ułożona po szczotce. W momencie, kiedy już tył za ucha nam się skończy i zaczyna się skroń, zaczynamy prostować od skroni, a następnie przechodzimy do drugiej partii włosów. Kiedy bardzo powoli i delikatnie przesuwamy prostownicę, będziemy pewni, że włosy są wygładzone, ułożone i wyprostowane tak, jak powinny wyglądać po dobrej usłudze fryzjerskiej.
Do prostowania włosów długich bardzo potrzebny jest grzebień, szczotka ewentualnie do rozczesania. W momencie, kiedy włosy się pokołtunią albo zrobią nam się supłe, one po prostu się sprasują i ciężko będzie je później rozczesać. Takim sposobem mamy już jedną stronę wygładzoną, wyprostowaną. Przechodzimy do drugiej strony. Zaczynamy tak samo jak poprzednio. Szerokość pasma od dwóch do trzech. Resztę spinamy i bardzo powoli prostujemy. Włosy samego czubka możemy ciągnąć albo zupełnie do przodu, nawet nakrywając sobie na twarz, albo tak jak pozostałe do boku, jak tylko nam wygodniej. I tył włosów szczesujemy, tak aby nam się nie pojawiał przedziałek. Wygładzone, wyprostowane. Dokładnie.